No kurwa, nie wiem. Stara, nie wiem. Stara mną gwoździe wbijała.
Aha, bo ja przeleciałem teraz.
Twój pierwszy raz. Przepraszam.
Dobra, ja to kupuję, czekajcie.
A Zuza?
Też.
Oj, mamy pochytane.
Syzyf kupuj golf with friends i gramy.
Znaczy ja mówię ci, że ja mam to na Xbox Passie. Dobra, mam tego golfa, nie?
Masz tego golfa? To dobrze, ja już kupuję. Ty, bez kitu, ja mam kod, kurwa, patrz to.
Z tego? Z Giuseppe?
Z Giuseppe.
No, <laughs> tak myślałem.
Ale łatwo, kurwa, czekaj.
Jak się nie robi.
Ale ten kod jest długi, ja pierdolę.
Tak jak my się mamy dodać?
Co ty rozjebałeś?
To co?
Coś ty rozjebał.
Po kierownicę. <laughs> Ha, kurwa, łatwo was kupuję golfa za 11 ziko. Jestem tak pojebany, że gratkę wpierdolę. Patryk, ile dzisiaj już y, o butelek owaliłeś?
Dziewięć.
To jestem jedn- w jednej trzeciej do ciebie.
A bo ty cipa jesteś.
Nie no, aż tak to nie wyz...
Przepraszam.
S? W dwóch.
Ojej.
Syzyf, Syzyf!
Dobra.
Toczysz, toczysz, dawaj, dawaj. O kurwa!
Oj.
Dobra, na pełnej, patrz to, no patrz to. Fu! O kurwa!
Co? Za bardzo, dobra, dzięki.
Dobra, porozmawiajmy o życiu, Patryk. <laughs> Bo toczysz kulę jak Syzyf.
<laughs> Co ty robisz?
No nie.
Ty nie grasz w squasha, stary.
Łeb. Ram.
I dobra, nie podoba mi się to, że Syzyf jest tak blisko.
No i w dwóch, nie?
Ej, dobra, Syzyf jest odpalony, not gonna lie.
Hituję.
Potrafię, po prostu umiem trafiać w dziurki.
No wiem. Chyba tylko te w grze.
Boom. Roasted.
Kurwa, no nie przegonię Syzyfa.
W ogóle stoi.
Dobra, ciesz się, raz ci się w życiu coś udało. Po raz, po raz pierwszy nie toczysz kuli.
To po raz pierwszy robi to Patryk.
No.
O, no nie!
Kurwa.
Nie.
No.
Patryk.
Nie, no to zakpisz.
Teraz z pełnej pizdy.
Nie, Patryk wie, że tu trzeba mieć jak najmniej, nie? A nie jak najwięcej.
Pierdalaj.
A.
Ej, bo mnie kurwa jakiś skurwiały pączek odbił. Co to kurwa jest?
Pączek to jest ośmiornica.
Dobra, chuje to.
Ty, stary, patrz to, na pełnej.
Nie, nie, ale zjebałem.
Fu! O kurwa!
Nie wiem, ta gra jest PEGI 3 jak coś, nie?
Dobra, ty jesteś akustyczny, to jest łatwiej.
To było oczywiste, że Syzyf będzie najlepszy w toczeniu kuli.
Dopóki...
No ja pierdolę, dobra, przejebałem. Dobra, w czterech.
Tak cię stary zrobił. Dobra, zamknij mordę Syzyf.
Musisz bardziej w górę jakby, żeby cię tak wbiło, wiesz.
Syzyf.
Co ty robisz?
Bardziej w górę to cię muszę...
Jaja podciągnąć. Podobno jeśli mężczyźni chrapią, to za, s- jaja zasłaniają im <laughs> dupę. Dlatego to zamyka cyrkulację powietrza. Ale wy macie podobne kulki do siebie.
Sprawdzałeś?
No.
Ty to się w jednym to da zrobić ogólnie.
Nie.
Nie, proszę cię, co to jest? Ty, kurwa, musicie zobaczyć, gdzie ja jestem.
No.
Bo na krańcu świata.
I jeszcze dalej!
No kurwa, nie wiem. Stara, nie wiem. Stara mną gwoździe wbijała.
Słuchaj, zero stresu.
<laughs> Nie no, kurwa, jak? Ty na touchpadzie grasz?
Nie.
Stylem. A.
Bez kitu, włącz tę kolizję, bo...
I daj, czekaj, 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 daj mi ustawić tego. Skina.
Teraz nie będę wiedziała, który ptak to mój.
Będziesz wiedziała, bo ja mam innego trochę.
Syzyf ready?
A jak dasz ready?
A życie nie ma sensu, jebać to.
Kacz.
Woohoo!
Kacz.
Tylko salto zrób.
Nie. O nie!
Aha, bo ja przeleciałem teraz.
Twój pierwszy raz. Przepraszam.
Znowu mam bana, no ja nie mogę.
Trzymaj te diaksy, bo ja wychodzę.
Syzyf ogranet.
No dobra, jestem upierdolona na głowę, kurwa. Mam au- autyzm i astygmatyzm, kurwa.
I akustyczność.
Może.
Jak, <laughs> jak chuj.
Kurwa, człowiek orkiestra.
Ale jak ja ci jakiś Uno Reverse Card zajebałem, wy kurwa pijani, a ja trzeźwy.
Aha, okej.
Ej, dobra, ty jesteś rozjebany.
Dobra, sutki mnie swędzą, ja
Dobrze, ty! Dzięki!
O!
Dzięki, stary!
Wjebałem go zamiast go wyjebać, no nie! Ty, co jest?
Ej, dobra, kurwi mnie to. Pierdolę tą grę.
No.
Nara.
Dobrze!
Kliknij, no, kurwa, kliknij mnie, no.
To ktoś musi, nie?
Dzięki.
Dobra, bo rozpierdalają mnie te dwa gołębie.
Jak coś to w prawą dziurę. No i mówię mu w lewą, a ten w prawą.
Ty dziura.
Syzyf, dziura to dziura.
Czemu ja ci nie mogłem wybić, tylko wyskoczyłem sam? Przecież to jest jakieś zjebane.
No bo ta dziurka wybija.
Dobra, Syzyf, jak ci dziurka wybija, to coś nie tak robisz.
No.
Syzyf, bo w sumie mam do ciebie dupę. To taką laskę.
Kogo wy macie na myśli?
Tą sexy blondynę, stara.
Wyszukajcie koledzy prawdziwej. Ja próbowałam, ale wszystkie moje koleżanki albo kurwa mają trzecie dziecko w drodze, albo są już kurwa zaręczone, albo w trakcie ślubu.
No i gdzie problem?
On ma rację.
Ty, a czajcie, że on jest najkrócej, najkrócej ma umowę z nas wszystkich i kurwa jebany wylądował w biurze?
To się nazywa koneksja, wiecie.
Kolejna małpa, która...
Się nazywa mama w biurze.
O,
O kurwa.
Ej, tego się nie da przejść.
Jakby trochę wcześniej musicie puścić.
Bez kitu. Musisz Patryk puścić trochę wcześniej, no.
No jak?
Nie wiem, kurwa, znasz coś takiego jak
Ale ja zawsze do pełna
O ja
wyobraźnia?
tankuję.
pierdolę.
Weź sobie wyobraź, że musisz puścić wtedy.
Kiedyś jesteś prawie na finiszu, rozumiesz Patryk, trochę wcześniej?
Ja pierdolę.
O, to ja tam pływam.
A ty, czyli myślałam, że ty wpadłeś. Nie wpadłeś.
No na szczęście nie!
Dobra, trzeba trafić w ryj temu Sfinksowi. Prawie.
O, ja mu trafię w ryj.
Dobra, trafiłam prosto w gardło. Dobra, kurwie się na opolskiej, pierdolę.
Co?
Co?
Ej, dobra!
Jakby chyba pora się rozstać.
Nie. Aha, dobra, kurwa, miłego.
No nie chcę mieć kurwy na Opolskiej, tak? Puściłem pranie i ta kobieta, która siedzi obok mnie, cały czas powtarza mi, żebym kurwa sprawdzał jebane kieszenie, żebym kurwa czegoś nie wybrał, jak bierzemy spodnie.
Ta kobieta.
Hipokrytka kurwa!
Dobra.
Wybrałem jebane tampony.
Ale pytanie, czy były używane. Ej, Idź za niego zagraj. I weź go wypierdol mu 14 od razu.
Ej, kurwa!
Klapnął jak konia takiego.
Ta.
Co ty w ogóle pierdolisz?
I na złot, na złot. Już znudziło mi się wasze rozpierdalanie.
Ty, ty się uspokój, bo ci do ma- twojej mamy zadzwonię.
Miało.
Zaraz będziesz miał drugiego tatę.
Ciekawe co
Czemu grasz w golf with your friends, jak nie masz kolegów?
Ale...
Bo ruchem ci mamy syzy. Nie no, wszyscy się kochamy.
Mówi jak jest.
Nieładnie tak o, do Syzyfa.
Kochamy miłość i w ogóle.
Syzyf, chodź do mnie, ja, my odegramy się na nich.
Co kurwa? Dobra, wiesz co? Wiesz co? Wiesz co? Wiesz co? Dobra, pora kończyć. Dzięki za dzisiaj. No, mam nadzieję, że się wszyscy dobrze bawili. I do następnego. Wszystkie info na Discordzie i na Instagramie. Pa pa!